Dobrze, udało się dojechać do stolicy An Giang, czyli miasta, które się nazywa Long Xuyen. Ma ono 382 tysiące mieszkańców i w końcu tutaj po raz pierwszy od, nie wiem, 3-4 dni czuję się jak w prawdziwym mieście. Jest nawet Pizza Hut. Hotel natomiast, w którym się zatrzymuję, to jest raczej taki hostel, czy też funkcjonuje on jako miejsce, które można wynajmować na godziny. Wiadomo dlaczego. I kosztował jakoś 24 zł za noc. Bardzo tanio, najtańszy w ogóle z tych wszystkich, które wynajmowałem podczas tej całej wyprawy tutaj w Deltę Mekongu. Oczywiście nie jest jakiś super, nie wiadomo jaki, nawet klimatyzacji nie ma, to znaczy jest, ale jest tak jakby niedostępna, nie ma do niej pilota. Ale w końcu też prysznic działa i jest ciepła woda. To jest chyba główne skrzyżowanie w mieście. Jest tutaj nawet galeria handlowa Asia Plaza się nazywała, ale teraz jest już zamknięta, permanentnie zamknięta. Kiedyś to chyba była galeria handlowa, która cieszyła się pewnie popularnością. Natomiast teraz schedę po niej przejęło pewnie Vincom Plaza, która też tutaj jest, ale znajduje się jakieś paręset metrów stąd. A więc na tym rondzie mamy tutaj w okolicy Pizza Hut, jest też Loteria, taka restauracja fast foodowa, chyba koreańska, koreański właściciel. Ale dzisiaj trochę, jako że już jest późno, przejdę się tylko po mieście, zobaczymy, co innego tutaj ciekawego można znaleźć. Może na targ nocny się zapuścimy, może jakieś jedzenie jeszcze znajdziemy. No za chwilę się okaże. Trochę dalej przy rzece znajduje się faktycznie targ nocny, na którym sprzedawane jest różnego rodzaju jedzenie. Czy to taki bardziej fast food, czy może takie większe dania, jest tutaj w sumie wszystko. Jest też dużo z Kambodży jedzenia, bo to wynika oczywiście z tego, że Kambodża jest blisko, więc pewnie dużo tutaj też ludzi wyemigrowało z Kambodży, więc prowadzą swoje restauracje. Ogólnie, jak to zwykle bywa nocą, wszędzie są światła, wszystko ładnie oświetlone. Po drugiej stronie rzeki widać już Vincom Plazę, a więc zaraz tam jeszcze pójdę, chociaż ona jest chyba już niestety zamknięta, a może nadal dzisiaj nie była otwarta, bo jeszcze nie wszystko chyba po świętach się otworzyło. Stacje benzynowe na szczęście już były dzisiaj normalnie otwarte, więc nie jest tak źle. Tragedii nie ma.
W tym mieście, w Long Xuyen, w 1939 roku powstała też buddyjska sekta Ho Hao. Ona jest uznawana albo za sektę, albo za odłam buddyzmu. W przeszłości, jeszcze do 1956 roku, sekta ta miała nawet swoje wojsko, które tutaj gdzieś urzędowało w okolicy. Natomiast później wojsko oczywiście zostało rozwiązane i jakoś doszło do porozumienia między rządem a władzami tej całej religii. Obecnie nadal ta sekta funkcjonuje jako jedna z tych ludowych religii, które są w Wietnamie. Jest ich bardzo dużo i mówi się, że tutaj w delcie Mekongu ma ona około od miliona do 8 milionów wyznawców. Sekta ta odrzucała wszelkiego rodzaju ceremonie i bogactwo i taki bardzo oficjalny obrządek wszystkich nabożeństw religijnych, natomiast duży nacisk kładła na patriotyczność do stopnia prawie że nacjonalizmu, a także na pracę. Praca rolnika była szczególnie ważna i szczególnie szanowana dla tych wyznawców. Po kolejnych kilku kilometrach przejechanych trzeba było nawet wziąć prom, taki krótki, który przeprawia nas na drugą stronę rzeki i dojeżdżamy do muzeum, które jest dedykowane drugiemu prezydentowi Wietnamu. Nazywał się on Ton Duc Thang i był następcą Ho Chi Minha. Tutaj na tej wyspie, nazywa się to Wyspa Tygrysia, był jego gdzieś dom rodzinny, nie wiem, czy dokładnie w tym miejscu, gdzie jest ten ogród i muzeum, ale gdzieś tutaj w tej wiosce, w tej okolicy. Tutaj więc się wychował w takim dosyć wiejskim otoczeniu. Nie ma tutaj właściwie żadnych udogodnień, które by miasto oferowało. Jest to nadal oczywiście część miasta Long Xuyen, ale taka wiejska część miasta, że no niewiele tutaj jest. Sklepy co prawda są jakieś małe restauracje, małe kawiarnie, ale tutaj jest bardzo dużo lasu. To jest po prostu teren zalesiony praktycznie w 100%.
No więc tutaj można się rozejrzeć, nie trzeba nawet biletu kupować, ani za parking nie trzeba płacić. Zobaczyć tutaj można jakąś wystawę dedykowaną jemu. No i trochę zapoznać się z jego życiem. To jest główny budynek tego muzeum i całego kompleksu. Jest tutaj dużo zdjęć, bardzo dużo zdjęć przedstawiających czy to normalne życie, które wujek Ton, jak to był nazywany, wiódł, a był robotnikiem, wykonywał proste prace, nawet reperował jakieś rowery i inne rzeczy w domu i poza nim, więc jest tutaj w środku dużo różnego rodzaju narzędzi, które on wykonywał. Przedstawiona jest także historia jego całego życia i to, jak dotarł do momentu, gdy już został faktycznie prezydentem Wietnamu w latach 1976 do 1980. Wiele odbył podróży zagranicznych. Podczas niektórych z tych podróży, jak na przykład do Niemiec, dostał jakiś tam rower, który tutaj też można zobaczyć. Jest też wiele innych rzeczy, które w codziennym życiu używał, jak zegarek, jak jakieś koszule, spodnie, mundury, no wszystko po prostu, czego używał. Też podczas jednego z wyjazdu za granicę do Związku Radzieckiego dostał nawet jakąś chustę z napisem pokój od sowieckich dzieci. Tutaj przed budynkiem też stoi samochód Peugeot 404, którego prezydent używał, gdy był w Hanoi. No i ostatnie już miejsce w prowincji An Giang. Jest to Muzeum Prowincji An Giang. Znajduje się mniej więcej w centrum miasta Long Xuyen i wystawy tutaj są chyba na dwóch czy trzech piętrach, więc jest trochę tutaj rzeczy do obejrzenia. Najważniejsze, co tutaj jest, to wystawa o okresie, o cywilizacji Ok-Eo. To była ta cywilizacja, która rozwijała się w delcie Mekongu w pierwszych wiekach naszej ery, więc mniej więcej od II do VI chyba. Sporo tutaj informacji można uzyskać na temat wykopalisk i różnych miejsc archeologicznych, gdzie są prowadzone te wykopaliska, skąd wszystkie te rzeczy tutaj zostały przyniesione.
Jest kompletny szkielet jakiejś osoby, mężczyzny w wieku 35-45. Jest dużo takich obiektów życia codziennego, które były używane w czasach tej cywilizacji, ale oprócz tego na zewnątrz też, jak to zazwyczaj bywa tutaj w tych muzeach prowincji, jest też jakiś pojazd z czasów wojny w Wietnamie. A poza tym jest trochę też innych różnych obiektów z trochę nowszych dziejów w tej prowincji. Tutaj też sprzed tego muzeum zakończę vloga z prowincji An Giang. To była 12 z 13 prowincji Delty Mekongu. Została jedna, jedyna, ostatnia, do której już teraz się udaję i za chwilę zaczynam ostatniego vloga, ale zobaczycie go za parę dni. Do zobaczenia ponownie. Cześć.